Będzie jeszcze więcej kłopotów.
Witam, witam bardzo serdecznie. Z tej strony NgeloQuerro w kolejnym odcinku Kronik Myrtany Archolos. Będąc tutaj w pobliżu naszego domu, możemy śmiało iść się przespać, a później pomyślimy, co będziemy robić dalej. Śpimy do poranka. Okej. Punktów nauki mam 21. Mogę to zainwestować w sumie w naukę broni jednoręcznej. Siła jakoś tak na razie nie jest mi aż bardzo potrzebna. Myślę, że możemy ruszyć na bagna, zetrzeć się z Cortezem. Nie przypuszczałem, że zajdzie to aż tak daleko w tym konflikcie. Tym bardziej, że Cortez, jakby nie spojrzeć, zaufał nam, dał nam poniekąd schronienie, pieniądze, możliwość walki na arenie. No a teraz idziemy go ubić, bo tego wymaga Gildia Araxos. Że będzie jakieś bardziej pokojowe rozwiązanie. Tym bardziej, że nie chciałbym za bardzo go zabijać, bo nawet jako pirata da się go polubić. No ale zaraz się przekonamy. Już niebawem.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Tymczasem chodźmy do Karamona, ten najlepiej nas nauczy. Nasz przyjaciel od miecza.
Nieźle ci idzie.
No i ładnie. Ile teraz mamy? No jeszcze mamy punktów nauki 6. Czyli... A nie, dobra, nie będę tutaj poświęcał tych dwóch punktów. Znaczy plus 2 za 6 punktów, bo jeśli teraz dostanę za awans 10, to od razu będę mógł tam sobie zwiększyć od razu za 10. Dobra, chodźmy do miejsca zbiórki. Miejsce zbiórki właśnie było tu pod kaszarami. Z Winstanem mamy porozmawiać.
Trzeba uważać, co się komu.
A kto to postanowił w końcu się pojawić? Dobrze, w końcu jesteśmy w komplecie. Dzięki zwiadowcom z gildii przez ostatnie kilka dni obserwowaliśmy przystań. Mamy dokładne informacje o patrolach, liczbie uzbrojonych wojowników oraz ewentualnych cywilach. Pomimo że to banda niezorganizowanych łajdaków, to potrafią oni walczyć. Atak frontalny z pewnością przyniósłby zbyt wiele strat w naszych oddziałach. Ponownie wykorzystamy zasoby gildii i dzięki łodziom zaatakujemy z dwóch stron. Podczas gdy my przypuścimy szturm na główne wejście, strzelcy popłyną na łodziach i ostrzelają obrońców.
A co ja mam robić?
Już bałem się, że nie zapytasz. Jesteś jedyną osobą, która miała okazję dokładnie zwiedzić obóz i poznać wszystkich. Wejdziesz do środka jak gdyby nigdy nic i pójdziesz rozmówić się z Cortezem. Przekażesz mu ten dokument z warunkami kapitulacji. Następnie upewnisz się, że jego głowa opuści kark w momencie, gdy tylko przeczyta ostatnią literę.
Cortez ma otrzymać warunki kapitulacji?
To pomysł naszego wyśmienitego i oświeconego wysłannika królewskiego. Szuka wszędzie mięsa do pracy w kopalni. To przez niego mamy chociaż spróbować zaciągnąć tych drani na statek do Khorinis. Oczywiście oboje wiemy, jak to się skończy i jak wszyscy oczekują, że się to skończy. Żadnych jeńców.
Nie traćmy czasu, ruszajmy.
Ruszymy do ataku, gdy tylko usłyszymy zamieszanie w obozie. Gdyby w obozie zrobiło się zbyt gorąco po ataku na Corteza, to spróbuj przeczekać, aż dotrzemy z odsieczą. Powodzenia, Marvin, i udanych pertraktacji.
A po co mi życzą udanych pertraktacji, skoro i tak wiadomo, że wszyscy zginą. Dobra, chodźmy do winnicy Rity, bo stamtąd najbliżej będzie na bagna.
Ej, ty! Zabierz winnicy.
Ależ oczywiście.
Bardzo dobrze. No i teraz biegniemy sobie... O, przy okazji możemy odwiedzić tego kolegę, co w piwnicy się zaszył.
Są na to duże szanse.
Pewnie straciłeś już nadzieję na odzyskanie tego złota. Ale pomogłeś mi w potrzebie, więc nie będę gołosłowna. Oto twoje pieniądze, z nadwyżką, tak jak obiecałam.
Dziękuję za twoją uczciwość.
Uważaj na siebie!
O, proszę.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Nie wiem, czemu dałem się namówić na pójście do tej winnicy. W piwnicy może i jest prawie tak zimno jak u nas w Nordmarze, ale nie spędzę reszty życia w norze jak jakiś szczur. Jeśli masz jakiś inny pomysł, to chętnie go wysłucham.
Słyszałeś o Wilczym Leżu?
Nazwa brzmi zachęcająco. Opowiedz mi o nim.
To twierdza położona w górach na południowym krańcu wyspy. Żyją tam rdzenni mieszkańcy Archolos, dla których najważniejszy jest honor i rodzina. Miałem okazję odwiedzić to miejsce. Jest tam chłodniej niż tutaj i okolica wydaje się bardziej surowa. Może przypadnie ci do gustu.
Chętnie sprawdzę to miejsce.
O! No i wysłaliśmy go w kolejne miejsce. A tymczasem oczywiście lecimy na bagna.
To naprawdę nie mój problem.
Tak, to bardzo typowe.
O proszę, jakieś oprychy tu już stoją.
Teraz cię załatwię.
Te. A ten łucznik to jest najlepszy. Za dużo to nie mieli. Ale trochę mnie podziabali. Wypijmy miksturę, zagryziemy jabłuszkiem. Smażonymi szczypcami. O, tutaj pasztetem z resztek. O, kończy mi się żarcie powoli. Nie za dobrze. Ciekawe, czy tu po drodze jacyś ludzie Volkera na nas nie będą czekać, albo, nie wiem, łowcy nagród. No, na razie jest cicho. Chociaż wątpię, żeby na bagnach coś czekało. Bagna same w sobie są takim miejscem, że potrafią konkretnie odstraszyć. Dobra, jak to się teraz tu biegło? Tędy.
Nawet pusto na tych bagnach. O! Jednak gdzieś coś się tam czołga. Teraz w prawo. To pewnie te schodki na górę będą takie. Jaszczur jakiś jest gdzie? Tutaj. No, goniec. Notatki łowcy. Ciekawe, co tam zamieścił w tych notatkach. A nie, to zlecenie od Walkera. Gdybym tylko wiedział, jak mozolne będą to poszukiwania, to nigdy bym nie wziął tej roboty. Na szczęście w końcu udało mi się odnaleźć jakiś trop. Nie mam żadnych wątpliwości co do tego, że Lena jest na tym bagnie. Pytanie tylko, kto mógłby być na tyle szalony, by porywać jakąś biedną dziewczynę i prowadzić ją tak głęboko w dzicz. Mam tylko nadzieję, że to nie jacyś szaleńcy. Albo co gorsza, jacyś kultyści. Oj, koleżko, rest in peace. Niedaleko wejścia się wyrąbał. Dobra. Jesteśmy tutaj. Zapiszmy sobie to. Nie wiadomo, co się tu wydarzy. Uuu, a co tu się wydarzyło?
Co tu się stało?
Nawet nie pytaj o to głośno. Część naszych padła w męczarniach po wypiciu wina z tej przeklętej beczki Oskara. Całe szczęście, że nie otworzył jej dla wszystkich zaraz po turnieju, bo żaden z nas by już nie żył.
Uuu.
Mam
Proszę, to dla ciebie.
No to ciekawie. Się okazało, że jednak nie tylko Ben się zatruł. Karteczka. Nie, to nie tutaj. Karteczka, pokażcie, co to za karteczka. Za bycie skończonym idiotą, którym otruł połowę przystani parszywym winem, ja, Cortez, skazuję cię na śmierć. Niech to będzie przestroga dla każdego, kto swoich obowiązków nie zamierza wypełniać sumiennie. Uuu. Prawda jest taka, że to my powinniśmy zawisnąć. No ale trudno. Dobra, gdzie może być Cortez?
Szukasz Corteza? Właśnie ćwiczy na arenie. Jeśli to pilne, to idź prosto do niego.
Okej. No przy okazji mamy albo i nie mamy okazji. No cóż, myślałem, że kupię sobie chociażby tą runę teleportacyjną. Albo chociażby pancerz południowca ciężki. Ale najwyraźniej chyba nie bardzo. Ale dobra, skoro Cortez ćwiczy na arenie, to znaczy, że będzie się grubo działo. Zapiszmy to, bo to coś czuję, że nie będzie łatwe spotkanie. Wszystko, co mogę, wypijmy. O! Osiągnięcie jakieś właśnie zaskoczyło. A nie, no szybkość to mi niepotrzebna.
Odłóż broń. Widzisz, to nie było takie trudne. Kogo moje oczy widzą? Obiło mi się o uszy, że zrobiłeś niezłą karierę i narobiłeś sobie przy okazji sporo wrogów. W czym może ci pomóc stary dobry Cortez? Szukasz schronienia?
Przyszedłem zaproponować schronienie dla ciebie. Mam dla was warunki kapitulacji od Rodericha.
Doskonale wiesz, co ci odpowiem i twoi pracodawcy także doskonale zdawali sobie z tego sprawę. Więc podejrzewam, że jesteś tu w zupełnie innym celu. Może darujemy sobie ten bełkot dla skrybów i porozmawiamy jak prawdziwi mężczyźni.
Łos kubany, jak on leje.
Giń!
Uff.
Przybyłem tutaj, by złożyć wam wszystkim propozycję kapitulacji.
Przychodzisz do naszego obozu, zabijasz naszego kapitana i oczekujesz, że będziemy z tobą rozmawiać? Zastrzelimy cię, zanim się zdążysz ruszyć.
Czy chcecie umierać za to miejsce? Jestem mistrzem tej areny i zabiłem Corteza. Teraz ja tu rządzę.
Myślisz, że możesz nas zastraszyć? Jesteś tutaj sam. Możesz sobie być i mistrzem całej areny, ale nie jesteś odporny na bełty. Wcześniej mistrzem był Ben. W walce nie miał sobie równego, ale myślisz, że ktoś by za nim poszedł? Siła to nie wszystko.
Znacie mnie i wiecie, że można mi zaufać.
Moritz wspomniał, że mu pomogłeś. Większość chłopaków mówiła, że zawsze walczyłeś uczciwie. A Rodrigo wspomniał, że nikt tak dobrze nie kończy roboty jak ty. Dobrze, kilka osób ci ufa, ale to nie znaczy, że nagle się poddamy, bo tak nam powiedziałeś.
Spójrzcie na siebie, w jakim jesteście stanie. Została was garstka.
Każdy z nas jest więcej wart niż 10 strażników. Król odebrał nam już wszystko. Nie oddamy mu jeszcze tego. Powiedzmy, że masz naszą uwagę. Co jest w tej propozycji kapitulacji?
Ujdziecie z życiem, ale za cenę swojej wolności. Zostaniecie zesłani do kolonii górniczej w Khorinis, by kopać magiczną rudę dla króla. W zamian za to zostanie wam zapewnione bezpieczeństwo, jedzenie i dach nad głową.
Wygląda na to, że nie mamy większego wyboru. Nie pozostało nam już wiele do stracenia, a żaden z nas nie zamierza umierać dla kawałka ziemi. Poddajemy się.
Oj, Cortez. A tak dobrze się współpracowało. No, ale skubany działał dobrze.
Kto by pomyślał, że uda ci się zabić Corteza i jednocześnie przekonać te szumowiny do kapitulacji, a to wszystko bez interwencji straży czy gildii. Wygląda na to, że wilk syty i owca cała. Świetna robota, chłopcze. Nic dziwnego, że zaszedłeś tak daleko.
Jaki jest dalszy plan?
Chyba nie pozostaje nam nic innego, jak posprzątać po tobie. Sprawdzimy to miejsce od góry do dołu. Z pewnością mają ukrytych tutaj sporo kosztowności i innych łupów. Wszystko to musi trafić do miejskiego skarbca. Upewnimy się też, że ci wszyscy przestępcy dotrą bez żadnych przeszkód do miejskich lochów. Jeśli chodzi o ciebie, to możesz wracać do przełożonych, by zdać raport. W mieście czeka na ciebie z pewnością pokaźna nagroda.
Dobra robota, Marvin. Żałuj, że nie widziałeś ich zaskoczenia, kiedy weszliśmy im na plecy. W trakcie walki kilku próbowało uciec na bagna. Idioci. Nie docenili tropicieli Araxos.
No cóż. Teraz to ja bym się przespał, bo nie wiadomo, co po drodze może się wydarzyć. Aczkolwiek z drugiej strony możemy sobie użyć tego portalu tam przecież, który jest na tyłach, a do którego niestety runy nie mamy. Znaczy do tego miejsca akurat. No, nie dolecisz. Już myślałem. Aj, klimatyczna przystań niestety padła. Martwa. Ben pokonany. Cortez nieżywy. Dobra. Dom na Starym Mieście. A przelecę się Starym Miastem. Tu raczej za dużo nam nie grozi. Zobaczymy, co za nagrodę dostaniemy. Ciekawe, jak w ogóle ta przystań będzie wyglądać po tej całej interwencji, do kogo będzie należeć. Ciekawe, jak tam w ogóle Fabio i plantacja tego całego bagiennego ziela. Te. Lorenzo. Misja przebiegła pomyślnie.
Żal mi tego biedaka.
Trochę szkoda było zabić starego kolegę, no ale nic na to nie poradzimy niestety. Czasem bywa i tak.
Hej!
Przystań Łotrów oficjalnie przestała istnieć.
Słyszałem o powodzeniu waszej misji w przystani. W tej sytuacji nie jest istotne, jak udało wam się tego dokonać. Najważniejsze, że pozbyliśmy się niepotrzebnej konkurencji na wyspie, a przy okazji wyświadczyliśmy przysługę straży, jak i wysłannikowi królewskiemu. Miejmy nadzieję, że to zapewni nam kilka miesięcy bez żadnych prób konfiskaty naszych okrętów. To jednak nie należy do twoich zmartwień. Wróćmy do tego, co dotyczy ciebie. Twoja praca dla Gildii Kupieckiej Araxos na przestrzeni ostatnich tygodni była nieoceniona. To dzięki poświęceniu twojemu i wielu innych najemników nasza organizacja może przetrwać w tych trudnych czasach. Jako przedstawiciel wszystkich zrzeszonych kupców chciałbym przyznać ci najwyższy możliwy honorowy tytuł protektora Gildii Kupieckiej. Od tego momentu odpowiadasz wyłącznie przede mną. Przyjmij ten podarunek jako symbol twojego statusu.
Ja myślałem, że już się bardziej awansować nie da, ale jednak. Wszystko pięknie, ładnie, że tutaj dostałem miecz obrońcy Archolos, ale szkoda, że nie mogę z niego korzystać, bo nie mam tyle siły. <laughs> O Jezu. No trudno. No ale dobrze. Powiem wam, że w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek, bo jakby nie spojrzeć, gildia wręczyła nam nagrodę za całkiem ciężkie zadanie eliminacji nie tylko samego Corteza, ale i przekonania piratów do udania się do kolonii górniczej, aby kopać rudę dla króla.
Każdemu jest ciężko.
Zadanko wykonane, przystań Łotrów nie istnieje, a my odhaczamy kolejne zadanie z naszego dziennika. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.
Każdemu jest ciężko.